Radek, szóste zwycięstwo z rzędu, ale ten wynik niezbyt okazały, chociaż mogło być znacznie lepiej.
Na pewno tak, nie wykorzystujemy parę sytuacji. A później na koniec już troszeczkę broniliśmy wyniku, było trzy jeden, nie chcieliśmy stracić żadnej bramki, a nie potrzebowaliśmy też już żadnej strzelić. Oni musieli strzelić, a my się dobrze broniliśmy.
No właśnie, przez dwie tercje skutecznie powstrzymywaliście te ataki Cracovii, czy to obrońcy, czy, czy bramkarz. W trzeciej, jak Cracovia strzeliła bramkę na trzy do jednego, troszeczkę dostali skrzydła w żagle i sytuacja zrobiła się bardziej napięta.
No tak, tak jak mówię, my troszeczkę zagraliśmy bardziej defensywnie już w tej trzeciej tercji. Nie potrzebowaliśmy więcej strzelać i na szczęście wygraliśmy. Nie dostaliśmy już jedną bramkę, nic więcej.
Dzisiejsze zwycięstwo daje wam fotel lidera, ponieważ Krynica w mocno osłabionym składzie przegrała. Powiedz, jak się na to zapatrujesz? Będą prawdopodobnie też wzmocnienia u was?
Ciężko powiedzieć, nic nie wiem na ten temat, czy będą wzmocnienia, czy nie. To trzeba pytać, nie wiem, dyrektora klubu, a bardzo cieszymy się z fotelu lidera, oby tak jak najdłużej było i no, jesteśmy zadowoleni. No, każdy chce być na tej pierwszej pozycji. Nam się udało i oby tak zostało już do końca.
Patrząc na ostatnie spotkania, też cieszy forma wszystkich formacji, bo wyrównały się. Na początku sezonu to pierwsza formacja strzelała najwięcej, a teraz już wszystkie równo punktują.
No na pewno to jest dobre, a czasami tak jest, że, że ciągnie jedna piątka, a dwie pozostałe troszeczkę słabiej grają. Ważne, że wygrywamy, nieważne kto strzela. Cieszy się cała drużyna, wszyscy są zadowoleni.
W niedzielę czeka was pojedynek z niewygodnym rywalem w Katowicach. Pierwszy mecz przegraliście w Katowicach, powiedz, teraz będzie rewanż?
No mam nadzieję, w tamtym sezonie chyba też nie wygraliśmy tam żadnego meczu.